Bo stwierdziłam, że no nie będę słuchać znaków, oczywiście jak zawsze najmądrzejsza.
Cześć, ja jestem Domi, a to mój 66. dzień solo wędrówki z Polski do Santiago de Compostela. Pożegnałam Patrycję i Dawida, poszłam do kościoła po pieczątkę, no i ruszyłam dalej przed siebie. Po tych 3 tygodniach wędrówki przez Austrię nie mam jej nic do zarzucenia, no bo widoki jakie są, każdy widzi, czyli przepiękne. Ale podobno w Europie teraz wszyscy jedziemy na jednym wózku, a pogoda nie rozpieszcza nas gdziekolwiek teraz jesteśmy. Wiecie, nie cieszę się waszym nieszczęściem, ale jakoś mi teraz tak lżej.
Mega dziwna sprawa, bo doszłam do takiego znaku. Zobaczcie. Jest napisane, że tutaj jest zamknięty obszar pomiędzy tym miasteczkiem, w którym jestem teraz, a teoretycznie następnym i mam się kierować tymi nowymi znakami do przystanku autobusowego. Moi drodzy, ja już wszystko wiem. Teraz pan się zatrzymał. W ogóle miałam pytać kogoś, czy ktoś wie, o co chodzi z tym znakiem. I się okazało, że pan sam do mnie podszedł i słuchajcie, powiedział, że no niestety ta droga jest zamknięta od 3 lat, bo zawalił się most.
No i generalnie w mojej skromnej opinii taka informacja powinna już być dawno gdzieś zamieszczona, skoro ten most jest zawalony od 3 lat.
Mam dziś delikatnie małą lipę z noclegiem. Teoretycznie chcę spać na dziko pod namiotem, ale jestem w górach, tak jak możecie zobaczyć. No i cały teren to po prostu spadek. Tutaj generalnie jest takie małe pole, ale widzicie, że jest droga. Też nie wiem, na przypale. I wiecie co? Poszłam się tutaj Pana Boga zapytać, czy mogę u Niego w domu spać. I teraz nie wiem, no spałabym w tej kapliczce, w tym kościółku malutkim, ale boję się, że ktoś mnie zamknie w nocy. To będę spać w domu Bożym. Mam nadzieję, że ten na górze mi wybaczy. Powiem Wam, że zaryzykowałam i weszłam do kościoła i mam w zamiarze spędzić tutaj noc.
No i spędziłam, ale kuna pod stropem nie dała się wyspać. Sama siebie wciąż zaskakuję.